Ile razy w swoim życiu zostałeś obsłużony przez osobę z niepełnosprawnością w restauracji? Ile razy zdarzyło ci się w jakimś urzędzie czy w instytucji publicznej na portierni spotkać osobę z zespołem Downa? Jak myślisz, ile twoich paczek zostało spakowanych przez osoby w spektrum autyzmu? Jak często w twoim doświadczeniu osoba z niepełnosprawnością pojawia się jako osoba potrzebująca, jako ktoś, kim się trzeba zaopiekować, a jak często widzisz ją jako uczestnika życia społecznego, który jest równy tobie? Ja uważam, że osoby z niepełnosprawnością to fantastyczni pracownicy, którzy są gotowi do bardzo żmudnych prac, wykonywania ich na dokładkę z takim poczuciem, że to jest zaszczyt, że to jest wyróżnienie, a nie jakaś, jakiś przykry obowiązek związany z dorosłością. Natomiast te osoby wymagają bardzo często dużego przygotowania, takiego nauczenia ich tego, jak, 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 jak pracować. I tym właśnie między innymi zajmuje się pedagogika specjalna. Myślę sobie też, że osoby z niepełnosprawnością to taka grupa osób, które są trochę pozbawione zła. W nich nie ma takiej drapieżności w pogoni za zyskiem, nie ma, nie ma manipulacji, nie ma chęci e, nie wiem, osiągnięcia czegoś tak zupełnie wyłącznie dla siebie. Ostatnio bardzo często mówi się o takiej społecznej odpowiedzialności biznesu. Czyż nie byłoby fantastycznym jej wyrazem zatrudnianie właśnie osób z niepełnosprawnością intelektualną? Kawał świata poszedł już w tym kierunku. Ja myślę, że to, że to jest cel. Cel, jaki teraz bardzo mocno jest obecny w, w pedagogice specjalnej.